Witamy Was ponownie. Znowu z tej strony dwie Marty, Marta Kucińska i Marta Kuśmierek-Cieślak.
Witamy. Tak, Kuśmierek-Cieślak, witam.
Tak, Marta zajmuje się masażami twarzy, niezwykłymi masażami. I zaprosiłam dzisiaj Martę, ponieważ masaże twarzy to nie tylko tak naprawdę sama twarz, ale tutaj się masuje i bardzo często klatkę piersiową, tak, i ramiona, i głowę.
Mhm.
No i dzisiaj o tej głowie chciałabym z Martą porozmawiać. Przypomnimy Wam też masaż głowy, zaraz powiemy dlaczego i opowiemy o czymś bardzo fajnym, bardzo ciekawym, co pojawiło się w ofercie salonu Marty.
Mhm.
A dlaczego dzisiaj na głowie się skupimy? Dlatego, że na głowie, jak już mnie znacie, może widzieliście, widziałyście inne nagrania, czy tutaj na YouTubie, czy na Instagramie, na Facebooku, ja od czasu do czasu wspominam na temat czepca ścięgnistego, czyli takiej struktury, która okala naszą głowę. Jest ona tak naprawdę też częścią mięśnia potyliczno-czołowego. I z wiekiem poprzez różne jakby zachodzące zmiany, po prostu też zwykłe starzenie się tkanek, ale również niewłaściwe napięcia, stres, nawet garbienie się i wszystko to, co się dzieje chociażby z tyłu ciała, będzie się przekładało na kondycję i na to, co się dzieje z tym czepcem ścięgnistym.
Mhm.
Ja bym powiedziała tak, żeby Was tutaj może nie zanudzać szczegółami, jeżeli ktoś jest laikiem, to ja bym powiedziała tak, to jest taka trochę jakby czapka. To jest taka czapka, która jest na naszej głowie.
Mhm.
I teraz z powodu stresu, niewłaściwego stylu życia, nie wiem, palenia papierosów, złej diety, właśnie jakiejś takiej gonitwy, nieprzepracowanych jakichś traum i tak dalej, do tego pochylonej sylwetki, ten czepiec zaczyna się zaciskać, tak? On zaczyna sztywnieć, zaciskać się, skalp wtedy jest taki sztywny, prawda Marta?
Mhm.
Pewnie nieraz się z tym spotykasz.
Tak, my mówimy przykleja się.
Tak, on się tak jakby przykleja, no można powiedzieć przyrasta nie do końca, on się tak zacieśnia i wtedy jak sobie tak poruszamy głową, to bardzo trudno jest w ogóle przesunąć, tak?
Mhm. Mhm.
Ta skóra jest taka napięta.
Dokładnie. Czasami w gabinecie podczas masażu, bo pełny masaż musi obejmować również głowę, kiedy dotykam w ogóle skalpu klientki, okazuje się, że on jest praktycznie nieruchomy. I wtedy bardzo często pytam, a jak z bólami głowy napięciowymi? Oczywiście są. Dlatego to wszystko jest bardzo, bardzo ważne urodowo, ale przede wszystkim zdrowotnie.
Zdrowotnie, tak, właśnie napięciowe bóle głowy, czasami nawet takie zawroty głowy, wszystko to może być też szumy uszne, tak.
Mhm. Szumy uszne, tak.
A jeśli jeszcze ktoś ma na tyle stresu, że jeszcze to poszło w bruksizm, no to wtedy naprawdę jest komplet.
Mhm. Tak.
I teraz co jeszcze? Urodowo co się dzieje, tak? Taki zaciśnięty skalp przy pochylonych też plecach będzie powodował, że z czasem nam zaczyna opadać czoło. Ja przy okazji tak poprawiam włosy, bo taka potargana się zrobiłam, ale zaraz będę bardziej potargana. Zaczyna opadać czoło, zaczynają opadać brwi, zaczynają opadać powieki, dlatego że ten zaciśnięty skalp Przy częstym też właśnie takim pochylaniu głowy, kiedy sylwetka szczególnie jest mocno pochylona, on zaczyna się przesuwać.
Mhm.
Ja też ten przykład podaję, porównując, to jest tak, jakbyśmy czapkę cały czas miały na głowie i w ogóle nie poprawiały tej czapki i ciągle głowę pochylały. Co się dzieje? Czapka zaczyna zjeżdżać. Tak samo ten skalp zaczyna jakby zjeżdżać i zaciskać, spychać tutaj to wszystko nam do dołu. Czyli bardzo często też efekt opadania powiek, opadania czoła, no brwi to wszystko jakby w jednym, to jest bardzo często na podłożu jakby tych niewłaściwych krzywizn ciała i właśnie przesuwającego się zaciśniętego tego skalpu. A pod kątem samej jakości włosów, to Marta, co my tu mamy?
Bardzo często wtedy pojawia się problem, w ogóle wypadają włosy bardzo. Jest problem z porostem włosów. Komórki, które znajdują się, tkanek, które są na skalpie, są niedotlenione, nieodżywione, czyli cebulki włosowe również. I tutaj ten masaż, zarówno delikatny, jak i trochę mocniejszy, nawet powiedziałabym, że zdecydowanie mocniejszy, jest bardzo wskazany.
No i jeszcze przedwczesne siwienie, tak samo, tak?
Też, oczywiście.
No w ogóle jak jest dużo stresu, to i bardzo często się siwieje.
To i.
W jaki sposób możemy same sobie masować? Tutaj też Wam podlinkuję w opisie link do nagrań, które już tutaj na YouTubie wcześniej pokazywałam o takim automasażu głowy w oparciu o masaż skalpu. Ale jeszcze przypomnijmy, że to mogą być takie bardzo proste nawet ruchy, to co możemy robić, czyli zobaczcie, taki koszyczek składamy, kładziemy go na czubku głowy, obejmujemy i przesuwamy sobie delikatnie, rozluźniamy, tak? To jest też cudownie połączyć z jakąś formą takiego wstępu do medytacji, na przykład sobie wygodnie usiąść, zamknąć oczy, jakaś tam fajna muzyka relaksująca i na boki.
O,
Takie bardzo proste, bym powiedziała, jako wstęp do poruszenia. Też w ogóle trzeba pamiętać o tym, że jeżeli krążenie tutaj w obrębie głowy, czaszki poprawimy, to nie jest tylko kwestia samej skóry głowy, ale rozluźnione mięśnie to też są niezaciśnięte tętnice i żyły, które, no co by nie było, doprowadzają do mózgu, tak, krew i odprowadzają, więc to też jest bardzo ważne. Czyli zaczynamy od czegoś takiego. Potem mycie, takie jakby mycie, no nie mycie, tylko to są te ruchy jak przy myciu głowy, czyli opuszkami palców, całą głowę. I tu już jest dobrze poszukać tych napięć, tak? Tam, gdzie zaczynamy odczuwać, to są bardzo często skronie, to jest często tutaj tył głowy, gdzie są mięśnie potyliczne,
Dokładnie, tutaj bardzo dużo napięcia często się pojawia.
na pograniczu czaszki i szyi mięśnie podpotyliczne rozmasowujemy, także tu szukamy. Fajnie jest taki masaż też sobie zrobić na leżąco, czubek głowy.
Masujemy.
Wiesz co, ja na przykład jak masuję sobie głowę, a bywa czas, kiedy jestem bardziej spięta i wtedy też pojawiają się migrenowe bóle głowy, to ten masaż u mnie trwa dość długo, bo ja go sobie robię tak nawet 15-20 minut. Nie za długo, bo zbyt dużo tu jest zakończeń nerwowych, żeby też ból głowy nie był silniejszy. To ja sobie robię tak, że opieram o stół łokcie i wtedy dopiero masuję. Też ciężar głowy powoduje to, że ten ruch jest intensywniejszy.
Tak, tak.
Także też możecie sobie w ten sposób popróbować.
Dokładnie tak, fajna podpowiedź. No możemy też to połączyć z aromaterapią, na przykład używając do tego olejku lawendowego, olejku miętowego, olejku z kadzidłowca. One będą nas dodatkowo odprężać i działać, tak bym powiedziała, holistycznie. Takie olejki też znajdziecie w moim sklepie jogapiękna.com. Też do takiej samodzielnej domowej pracy akurat nie wzięłam tutaj do Marty, nie mam pod ręką. Jest taki masażer wieloigłowy z takimi kolcami, on nie przebija skóry głowy, ale on będzie tak intensywnie masował, tak, twój ukochany, także też oczywiście jogapiękna.com znajdziecie.
Mój ukochany.
Tak jak wspomniałam, tutaj podlinkuję wideo, gdzie pokazuję, jak odciągać ten czepiec ścięgnisty ręcznie, ale to są takie metody, które jak najbardziej codziennie stosowane będą niesamowicie poprawiać samopoczucie i jakość w ogóle tych tkanek i to jest w ogóle, bym powiedziała, bardzo ważna taka codzienna praktyka, nawet krótka, ale codzienna, regularna, ale też warto raz na jakiś czas pójść na taki, bym powiedziała, porządny, dobry masaż, również masaż głowy. I to, co mnie zaciekawiło u Marty, urządzenie, z którym bardzo się zgadzam, jeżeli chodzi w ogóle o teorię działania, pojawiło się w ofercie coś takiego, bym powiedziała, bardzo wyjątkowego i dzisiaj jakby dlatego tutaj też się spotkałyśmy. Czyli jest to metoda właśnie na poradzenie sobie z tym.
Dokładnie.
Opowiedz więcej, jak to się nazywa, na czym polega.
To jest Vacuum, jest to masaż próżniowy aparaturowy, czyli wykorzystujemy dodatkowy aparat, dodatkową maszynę, która działa bardzo podobnie do bańki, przede wszystkim bańki szklanej, tylko że ma tę moc dużo większą i w związku z tym ta próżnia, którą uzyskujemy dzięki temu aparatowi, jest znacznie większa, no i też działanie.
Tak.
I zaczynałyśmy od tego, że wykorzystywałyśmy ten aparat przy masażu twarzy, szyi, dekoltu, ale stwierdziłyśmy, że sama idea próżni znakomicie też sprawdzi się przy włosach. A ponieważ nasze klientki bardzo często się na to skarżą, że jest problem z wypadaniem włosów albo właśnie z napięciami głowy, a na to i na to świetnie działa właśnie próżnia, więc spróbowałyśmy na sobie oczywiście najpierw i okazało się, że działa fantastycznie. Wcale nie tak bardzo wiele tych masaży trzeba zrobić, ażeby efekt pierwszy się pojawił.
No i działamy. Masaż nie jest nieprzyjemny. Lekki dyskomfort bywa przy tym pierwszym, bo jednak ta próżnia jest całkiem duża, ale dzięki niej krew dostaje się do przestrzeni międzykomórkowych, fantastycznie odżywione są, dotlenione komórki i w związku z tym, i też oczyszcza świetnie skórę głowy, próżnia, i w związku z tym też porost włosów jest zdecydowanie szybszy. I to się nadaje przy wielu przyczynach, że tak powiem, czy to androgenowe łysienie tutaj się też sprawdza, czy po prostu wypadanie na przykład związane z tym, że mamy problem z żelazem, pojawia się anemia. Oczywiście to nie leczy choroby, bo to nie w tym rzecz.
Tak.
To działa wspomagająco jak najbardziej.
Ja nie wiem, czy możemy porównać, ale tak mi się skojarzyło, że jeżeli ta krew się przedostaje do tych przestrzeni międzykomórkowych, to tak troszeczkę jak, bym powiedziała, wampirzy lifting. No może nie bezpośrednio, ale coś na takiej zasadzie.
A tak, tak się do tego porównuje, dokładnie.
No a poza tym, jeżeli to wakuum ma bardzo dużą moc, takie duże podciśnienie i odciąga intensywnie skórę od czaszki, tym samym wpływając na oderwanie tego czepca, oczywiście oderwanie, no nie myślmy, że to jak Indianie skalp zerwany, tak? Bo to mimo wszystko jest na mikroskalę, czyli tutaj mamy też mikrouszkodzenia. Mikrouszkodzenia to też jest regeneracja bardzo silna, tak?
Tak, tak, to jest trochę taka mezoterapia, tylko bez nakłuć oczywiście.
Bez nakłuć.
Tak, i to się tak nawet porównuje do tego typu zabiegu. Podobnie działa.
No właśnie, także tutaj też oczywiście ja się domyślam, że będzie spory wyrzut komórek macierzystych, które będą właśnie wpływały na regenerację, więc kolejna fajna, naturalna metoda, która może pomóc nam w samopoczuciu, no i oczywiście zachowaniu też urody na dłużej.
Dokładnie.
Mamy nadzieję, że Was tym zainteresowałyśmy. Bardzo dziękujemy. Oczywiście zostawcie jakiś ślad, serduszko, palec w górę, ewentualnie udostępnijcie. Link na namiary na Martę w opisie, a ja Was zapraszam do kolejnego wideo już wkrótce.
A ja jeszcze, poczekaj, ja jeszcze zdradzę, że Marta za chwilkę właśnie idzie na ten masaż.
Pozdrawiamy. A, przepraszam. Tak, ja idę na ten masaż, także na pewno będę pokazywać Wam za jakiś czas, jak to wygląda. Dziękujemy, pa, pa.
Dziękuję.